Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Mat z DTF Solutions. Słyszałem legendę o P7. P7 jest interesującym pistoletem. Genialne. W ogóle to jest, wiesz, bo to jest do ćwiczenia chwytu. Wiesz, ludzie za to płacą grubą kasę. Ale to pewnie też nie jest tani pistolet. Powiem Ci, że czuję takie delikatnie podniecenie. Mamy wszystkie trafienia w polu alfa. Jedno trafienie Charlie, 2,27. Ok. Jesteś w stanie śledzić te przyrządy celownicze w trakcie jego cyklu, bo on bardzo płasko chodzi. Impuls pracy tego pistoletu jest ekstremalnie przyjemny. Chciałbym mieć pistolet, który pracuje w ten sposób, na którym mogę zamontować kolimator. Chłopaki robią świetne frezy. <laughs> Niezły sprzęt. Trochę gryzący potrafi być. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia na strzelnicy.